Idziemy dalej w piąte przykazanie. Kończę myśl Pana Jezusa z ostatniego zdania, aby zrozumieć kolejne. Jeśli więc codziennie wybierać będziecie świadomie rzeczy niezdrowe, a modlitwę odmawiać zuchwale, na nic, nic nie zyskacie. Chodzi o tą modlitwę, którą Bóg nam podyktował przed jedzeniem i po jedzeniu. Mamy ją w konieczniku, umiemy ją na pamięć. Róbcie to z wielkim majestatem i świadomością. <clears throat> Przypominam, wczoraj mówiłem wam, Bóg poruszył kwestię zatrutego jedzenia, masę rzeczy niezdrowych. Podali ostatnio komunikat. Badano 40 różnorakich dzieci, warzyw. Szpinak ma najwięcej pestycydów. Żeby to wszystko rosło, trzeba walić chemię i ochraniacze. No niestety nikt wam to nie mówi, że to roślina wchłania. Więc Pan Bóg dał nam te modlitwy po to, by nas chronić od tego zła. Jeśli to robicie byle jak i żywicie się niezdrowo, modlitwa jest zuchwała, nic nie zyskacie. Zachowujcie umiar i rozsądek, bo każda przesada jest zachwianiem naturalnego porządku, jaki ustanowiłem. No, czyli jak jemy do full i brzuch nas tak napina, by pod pawą było na wozie, no to wiadomo, że jest przesada. Rozumiecie, to są w każdej dzieci branży. Śpijcie więc, mówi Pan, kiedy jest czas spania. Pracujcie, kiedy jest czas pracy. Nie narażajcie bez potrzeby zdrowia i życia, aby wasze życie nie było przerwane i skrócone przez wypadki, bo masę ludzi ginie lub są kalekami w wypadkach samochodowych, przy pracach, przy różnych dzieci czynnościach. Z drabiny, z rusztowania. Mam tu jednego ukochanego Józia. On wie, co to jest lot Oskara i tylko miłość Boga i cud. Bo nie miał prawa żyć, rozumiecie? No chciało mu się spać z 8 metrów, nie? Spróbuj przeżyć. Spróbuj przeżyć. Więc Pan Bóg tu mówi bardzo prosto. Nie narażajcie się bez potrzeby życia Aby wasze życie nie było przerwane i skrócone przez wypadki czy choroby, które nie były w planie Bożym. Dzieci, to jest logiczne, bo otrzymaliśmy wolną wolę. A w tej przestrzeni Bóg nic nie może. Więc masę rzeczy w naszym życiu nie mieściło się w planie Bożym wobec nas. To jest nasz wybór. Nikogo z nas Pan Bóg nie uczynił alkoholikiem. Nikogo z nas nie uczynił narkomanem. Mógł uczynić w cudzysłowie, ale znowu winy rodziców, kiedy popili i poczęli dziecko. Kapujecie? Albo w gwałcie, albo w jakiś, bo z czegoś wynikają pewne zaburzenia. Narkoman jak pocznie dziecko, to dziecko jest narkomanem, logiczne. Alkoholik pocznie dziecko, dziecko od startu jest alkoholikiem. Współczuć takiemu ojcu czy matce. Bo to wszystko nie jest w planie Bożym. Powtarzam jeszcze raz. Nie narażajcie bez potrzeby zdrowia i życia, aby wasze życie nie było przerwane i skrócone. Czyli nie narażajcie, czyli to jest z naszego wyboru, aby nasze życie nie było skrócone i przerwane. Mam rekolekcję opodal dzieci w Osielcu. Pamiętacie, był taki Fiat 125P. Siadło ich 18. No i po dyskotece jechali. Ten, co był w bagażniku zamknięty, bo trzeba było bić rekord, uderzyli w drzewo. Ja go później odwiedzam, a on jest Nemo, połamany kręgosłup. Dzieci pokornie leży na łóżku. Nie wybór Pana Boga, powtarzam, nie wybór. On też jest winny, bo po co wsiadał do bagażnika? Nie wolno. A jeszcze po dyskotece.
Aby wasze życie nie było przerwane i skrócone przez wypadki czy choroby, których nie było w planie Bożym. Wątroba mi się sypie. Aleś ty wiaderko wódki tygodniowo pił, nie? No po prostu brały gały, no i sprawa załatwiona. To jest wszystko decyzja człowieka, nie Boga. Wtedy wrzeszczycie, gdzie był Bóg? Ale gdzie ten głupol miał wcześniej rozum? A gdzie ty miałeś wcześniej rozum? To wszystko Pan Bóg winny? A są tylko wynikiem nieprzestrzegania praw, przykazań Bożych i praw, które ja dałem wam dla ochrony. Czy dzieci, jeśli dostajemy 10 przykazań Bożych i współczesną Bożą aktualizację daną przez samego Boga, to tylko chodzi o to, że miłość Boga jest nieskończona i przypomina nam to i wyjaśnia dla naszej ochrony. Nie zrealizujesz tego, to będziesz musiał przez życie płacić dzieci duże kary i ceny. Wtedy to zjawisko, jak się nazywa? Po góralsku pod wozem. Jest czas, kiedy się jest na wozie i wydaje się, że wszystko widzimy i wszystko wiemy. A później my są pod wozem, tamtej rzeczywistości już nie ma, no i dzieci dalej trzeba jechać. A dobrze wiecie, jak się szkaradnie jeździ pod wozem. Niech cię ktoś <clears throat> przywiąże pod literki z dołu. Odwiąże cię, zobaczysz, pojedziesz pół dnia, zobaczysz, czy będziesz żył. A Bóg ci proponuje, siadnij na wozie, w półkosku. To taki koszyk wozowy zrobiony. Połóż se siana, legnij se i chłopie, na wozie się jedzie cudownie. A wszyscy wam mówią, najlepiej pod wozem. No to pod wozem. <clears throat> Przypominam, na jednych rekolekcjach niewiasta około 50 lat do mnie podchodzi i skarży się na życie, na wszystko, etc., etc., etc. Czy mogę pani zadać ze dwa pytania? Proszę bardzo. Męża masz, rozstaliśmy się. Ile masz pan dzieci? Jedno, bo pracowałam, studia i tak dalej. Ja mówię, pani kochana, no to był czas na wozie. A teraz jest pod wozem. No i minimum 20 lat. Lub się powiesisz. Popatrzyła na mnie i poszła. Bo to, jak co rady, no to dałem radę, nie? Teraz jest czas pod wozem. I stąd się to wzięło. To nagle tak urosło, nie? No teraz pani masz czas pod wozem. Bo samotna, Moskwa samotna, dziecko drogie. No pod wozem jest bardzo samotnie, bo tam się nikt nie zegnie. Więc to wszystko później, skracanie sobie życia, wypadki, choroby, jest wynikiem nieprzestrzegania Bożych przykazań i praw, które ja wam dałem dla waszej ochrony. Szanujcie swoje życie i zdrowie, bo zostało wam dane od Boga. Życie człowiek otrzymuje tylko raz. To jednorazowy i niepowtarzalny dar, który otrzymuje każdy człowiek z rąk swojego Stwórcy raz i nigdy go nie może powtórzyć. W te bajeczne przestrzenie, jakim jest życie, nigdy już nie wrócimy. Chyba że przejdziesz na hinduizm i zaczniesz wędrówkę od myszy, żaby, krowy. To w zależności, gdzie cię wepchają. To już twój wybór. To jednorazowy i niepowtarzalny dar, który otrzymuje każdy człowiek z rąk swojego Stwórcy. Raz i nigdy nie może go powtórzyć. Ani więc wy, ani wasi bliscy nie powtórzą żadnego dnia i nie przedłużą swojego życia o jeden dzień. Choćby nawet, mówi Pan, nie wiedzieli jak chcieli. Mój tata miał koncepcję, że będzie zachował się tak, by wiecznie, będzie wiecznie żył. Niezniszczalny, wszystko w jego ręku. Jego nie ma, świat funkcjonuje. Mama 100 razy mówi, Tusiu, po co ci to?
Ani jednej godziny nie dostaniemy więcej. Cieszmy się więc bardzo życiem i szanujmy go niesłychanie. Niech więc dni, które otrzymujecie i dajecie innym, będą dobre. Bo my nie tylko od Boga otrzymujemy, ale i te dni też dajemy innym. Niech będą dobre, bo czas szybko przemija, jak wyciekająca woda z pochylonego dzbanu. Tak sączy się ludzkie życie każdego dnia, aż do dna. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.